Siemanko, z tej strony Willy. Dzisiaj nagramy sobie odcinek z nowych kart w Clash Royale. Będzie tym właśnie, jestem na prywatnym serwerze. Ściągnąłem go sobie, jeśli chcecie, mogę link podać w opisie. Więc zaglądacie do opisu. Pokażę wam dzisiaj cztery nowe karty, właściwie pięć, bo batów jeszcze nie ma, ale już wiadomo, co one będą robiły. Cztery nowe karty. I właściwie tak, co one będą robiły? Może już oglądaliście u jakichś innych youtuberów, ja też oglądałem, ale się natknąłem w internecie. Postanowiłem, że sobie poszukam. I odnalazłem to, no i oczywiście musiałam to nagrać. A więc Gemsy, Mini Pekka, Fire Spirit i co? Legenda? Legenda! No, ciekawe co. O, fajnie! Lava Hound. Znaczy tak pierwszy raz, dwa Lava Houndy. Pierwszy raz dostałem Lava Hounda. Nieważne, czy to na jakimś serwerze, ale dostałem. O, i znowu legenda, tak? No, trochę to dziwaczne. Wow, Mega Knight! Trzy razy! I Goblin Gang. Czekajcie, trochę ściszę. Okej. Lilka do nas przyszła. Cześć, Lilka. Ona to sobie za chwilę to wgra. Teraz otworzymy sobie Draft Chesta z Areny 11 z...
O Jezu, telefon
Boże, ona jest głupia. Ultimate Champion. Jej telefon spadł właśnie. Okay, otwieramy. Uwaga. To myślę, że Executionera. Ściszę trochę. Executioner. Hog. Legenda będzie, bo się tak błyszczało. Może widzieliście?
A może i nie?
Może i tak? To wybieram. Pewnie, że to. Myślę, że archerki. I co teraz? Wolę bombery. I tak tylko tak sobie po prostu otworzymy. Ok, otworzymy sobie następny draft chestik. Jak będzie Tombstone. Za chwilę Elixir Collector. Teraz legenda. Ciekawe jaka. Elektro. Oczywiście, że elektro. 43 elektro. Pewnie, że biorę elektro. Rage. I archerki. Co ty chcesz, Lilka?
No chcę, żebyś mi włączył telefon.
No to sobie sam włącz.
No nie mogę go, no.
Może ona jest głupia. No dobra. Za chwilę się widzimy. Okej, już jestem dalej. Nie da rady jeszcze tylko otworzyć, ale za to ja teraz mówię, że tym odcinkiem sobie wykupiłem to, że nie będę nagrywał przez tydzień, no półtora tygodnia nic, ale za to to jest naprawdę dobry odcinek będzie, więc mam nadzieję, że się nie oburzycie. Okej, to jest Skeleton Barrel. Polega to na tym, że wyrzuca szkieletki, z tego co słyszałem, bo na razie nie grałem. Wyrzuca szkieletki, ma trzy balony i chyba jest bieś. Okej, ma teraz 300 życia.
Ma target buildings, szybki jest i 8 szkieletonków na jeden level. Ok, to my sobie to ulepszymy na level maksymalny. Ok, dalej sobie ulepszamy. Już level 7. I zrobimy sobie jeden mecz i pomiędzy meczem sobie otworzymy Super Magical Chesta. Może coś wypadnie, jakaś legenda. A właściwie mam taką nadzieję, bo jak z Free Chestów wypadało, no to czemu by nie wypadło z Super Magical Chesta, nie? Okej, mamy już na maksymalny i to ma dużo życia, mianowicie 927. Wychodzi... O, 8 szkieletonków, 13 level, no to naprawdę dużo. Okay, dalej, Flying Machine, czyli to coś lata i Air and Ground, czyli i powietrzne, i naziemne niszczy. To jest tak jakby kanon latający. Ma damage 81 i ma życie 290. Jest szybki, fast. Ok, ulepszymy go sobie do maksymalny level. Jest Rage. Znaczy Rare. Nie Rage, Boże, czyli jest bardziej unikalna. To jest zwykła, to jest zwykła, Skeleton Barrel, a to jest już Rare. Flying Machine, okej. Ok. 10, 11 level. I już max jest. Czyli mamy 207 damage'u, czyli dużo i życia mamy 742. Za chwilę tylko. Mam życie 742. Ok, teraz to coś dobrego, czyli Cannon Cart. Jest to epicka karta, naprawdę fajowska, ma tarczę. Tak jak podobnie działa jak Prince. Tylko że ma tarczę, szybka jest dość. No i zobaczycie, jak ona działa. Kanon, który się porusza. Ok, ulepszymy sobie. A ósmy level, czyli chyba maksymalny. Niech się nie mylę, ósmy. Uspokój się tylko.
Weź mi powiedz, jak to się nazywa.
Za chwilę. Czyli max level ma 295 damage, czyli prawie 300. I życie ma 1011, a tarczy ma też 1011, no to czyli podwójne życie. Czekajcie, zrobię przerwę. Jesteśmy dalej. Oczywiście tutaj wymaksowamy. Mega Knight ulepszymy sobie. Czyli to jest legendarna karta, jest naprawdę zajefajna.
Oj, dobra, ma na razie 240 area damage, spawn damage to jest 480, czyli jak się go postawi, działa podobnie jak Electro Wizard, tylko że nie zapuje. Tylko po prostu jak się go postawi na coś, to on to tak jakby niszczy. Jump range, czyli range to jest 4 do 5, target ground, medium, czyli taki dość spory. High point to jest 3300 i nie wiem, jak to będzie można zniszczyć, bo to jest takie silne, to niszczy podobnie jak Dark Prince, czyli wszystko dookoła siebie, a to ma tyle życia, normalnie więcej niż golem, albo tak samo jak golem. To będzie naprawdę trudna legenda, ale fajna, kto ją będzie miał. Mega Knight, czyli to jest tak jakby Knight, ten, Tylko że mega, no.
Tylko że mega.
Teraz to jest połączenie tak jakby i Knighta, tak jakby i Dark Prince'a, no coś takiego. Okej, wymaksujemy sobie. Drugi level, trzeci level, czwarty level, piąty level. Okej. I to ma teraz. Wow. 350 damage'a. Jak się go rzuci, to 700. Już ci działa, Lilka?
Nie, za chwilę przyjdę.
Do 4,5 dalej ma range. Zamknij drzwi. Jump damage to jest 700 i high point, czyli życie 4818. To jest normalnie coś wielkiego. Ok, ulepszymy sobie też Night Witch. Już chyba wam nie muszę przedstawiać, albo przedstawię. Ona ma 285 damage'u i 750 życia. Robi też batsy na level 9. Ok, ulepszymy sobie na level 5, żeby było fajnie coś znowu tylko.
Już jestem.
Ok. Ulepszymy też sobie Electro Wizarda. Electro Wizarda już też nie muszę wam przedstawiać chyba. Szybko to zrobimy, już nie będziemy patrzyli na nic. Brakuje mi trochę kasy. Ale to nic, jak brakuje mi kasy. Bo jeszcze...
No nie no.
No, ciekawe, co się pewnie stało. Już nie działa, tak? Okej. Naciśnij.
I teraz?
Jak nie działa, no to
Rety coś tam robi. Coś tam robi. Rety login.
Naciśnij to. No to już chyba, wiecie co? Zrobię stop. Okej, jesteśmy dalej. No, pamięć wszystko. Ale jest wszystko od początku. I okej, już nic tutaj praktycznie nie będę robił.
O, wymaksuję to szybko, tak żeby zdążyć. Czekajcie, zrobię stop. Dobra, jesteśmy dalej. Zrobiłem sobie play, bo już naprawdę mało czasu zostało. Ok, czekamy, czekamy, czekamy. Training camp, ale jest naprawdę trudny. Zawsze to będzie training camp. Ok, puścimy sobie Night Witchka. Ok, Night Witchka. Ale fajne się śmieje. Fajnie się śmieje. Puścimy sobie Skeleton Barrel. Ok, puścimy sobie tego też. Więc mamy tutaj, widzicie działanie tych obu rzeczy. Night Witchka możesz walnie. Ok. Ok, tutaj postawiłem sobie tylko to. Oto zaraz zobaczycie działanie tego szkieletonków. Ok, więcej nic nie stawiam na to. Teraz puścimy sobie to. Cannon Cart. Jak widzicie, może to się rusza. To jest naprawdę silne. Widzicie, patrzcie teraz tutaj na ten Cannon Cart. Widzicie, będzie walczył jak na razie.
Powiem ci, że się fajnie gra.
Będzie walczył, on teraz tak jakby jeździ, a już jest teraz stały. Ale za to jest tak silny, że naprawdę. Okej, i puścimy sobie Mega Knighta. O, on ma takie pole rażenia fajne. Bacy. Patrzcie. Co to było? Co to było? Ale to fajne jest. Mega Knight jest najlepszy.
Polecam.
O tak, Lilka poleca. Polecam, Lilka. <laughs> Okej, i on ma dalej tak dużo życia.
Ojeju.
No, ojeju. To tylko te słowa.
Nie, nie o to mi chodzi, bo ja myślałam o tych.
Tylko te słowa, które mogą to wyrazić. Okej, i otworzymy sobie. Strasznie się wiesza. Nie wiem czemu. Okej. I otworzymy sobie to.
Oj,
Archerki, Goblin Hut, Battle Ram, Goblin Gang, Ray, Skeleton Army, Wizard, Tombstone i nie ma legendy.
tak wygląda.
A więc otworzymy sobie drugi, bo chcę, żeby była legenda. Rage, Kemsy, Bomber, Tesla, a i nic. No, trochę słabo. Musketeer, Goblinsy, Giant Skeleton, Goblin Barrel, Archerki, Knight, Elite i znowu nie będzie. Słuchajcie, znowu nie będzie, a tyle otworzyliśmy. Okej, zagramy sobie jeszcze jedno.
Zagram sobie jeszcze jedno i to będzie koniec, ale naprawdę to super odcineczek. Staram się jak najszybciej to zrobić. No i ciekawe, co się teraz stanie.
Tam, tam.
Cicho.
Tak. Niebieska dziura.
Wow.
Ale super to wygląda. Ale super to wygląda, jak się dostaje legendy.
Jak najszybciej to zagramy, bo jestem ciekaw, jak to szybko da radę to rozegrać wszystko. Okej, ten Knight jest normalnie zaje fajny. Ale już się niestety rozpadł. I to jest mi, dlatego jest mi przykro normalnie. Jest mi przykro z tego powodu. Nie no, żartuję.
Ale jak są legendy, to są takie fajne te po bokach, takie jakby się światełka świecą.
<laughs> No.
Bo już tyle razy.
Wiem, wiem. Okej, i okej, rozegraliśmy to tak najszybciej, jak mogliśmy, a więc stawiajcie łapki w górę, subskrypcję, mam nadzieję, że posypie się ich po tym odcinku. I subskrypcję i cześć.